Auto zazwyczaj prowadzę dlatego, że nie mam wyboru tak naprawdę, <laughs> bo Karol nie jeździ, nie prowadzi auta. No i tak wyszło, że od 4 lat jestem jego osobistym szoferem.
Zostałem ukarany dosyć mocną grzywną. Jeśli bym Ci policzył wszystkie mandaty ze wszystkich lat, myślę, że to zamknęłoby się w kwocie 30-40 tysięcy.
A jeśli byśmy chcieli porozmawiać o modyfikacjach, jakie przeszedł ten samochód, to co byś powiedział?
Myję go po każdej jeździe, czyli jeśli jeździmy tym autem codziennie, to zdarza mi się go po prostu codziennie umyć.
Radar poszedł, widziałeś to? Kolejny.
Myślę, że tobie mogą robić zdjęcia.
Duży w maluchu i widzowie. Zaprasza Filip Nowobilski.
Witam nowych widzów. Z uwagi na bieżące wydarzenia na świecie opublikowałem ostatnio dużo odcinków o tematyce wojennej i będę dalej to robił, ale kanał Duży w Maluchu od lat opowiadał o biznesie i motoryzacji. Nie chcę zaniedbywać grupy stałych widzów, więc publikuję dzisiaj odcinek z udziałem niezwykłego pasjonata. Swoją drogą wiosna to dobry czas na zakup samochodu. Firma Car Vertical, działająca w 25 krajach, zajmuje się pozyskiwaniem danych o samochodach z różnych rejestrów oraz firm ubezpieczeniowych. Łączą te dane w całość i oferują swoim klientom raporty przygotowane na bazie numerów WIN. Mówię o tym z tego względu, że dla widzów kanału przygotowano 10% rabatu na zakup raportu. Link do niego znajdziecie w opisie filmu. Przykładowo tutaj możecie zobaczyć, jak w przeszłości wyglądał samochód, który dziś w popularnym serwisie ogłoszeniowym wystawiony jest jako bezwypadkowy. Na Car Vertical można też zweryfikować historię przebiegu auta i sprawdzić, czy licznik był cofany. Zatem raport może być wykorzystywany jako karta przetargowa w celu uzyskania większego rabatu. Jeśli ktoś z Was po zakupie będzie niezadowolony z informacji, za które zapłacił, może napisać do supportu w celu otrzymania zwrotu należności. A teraz zapraszam na odcinek.
Za kierownicą tego auta no, można przesunąć się w czasie. Jednak auto ma już 50 lat. Gdy jedziesz nim, no naprawdę siedzisz jak na prawdziwej kanapie w domu. <laughs> Duża kierownica, elegancka. Mimo wszystko, mimo to, że auto jest już starsze, prowadzi się je jak dosyć współczesne auto. No i daje po prostu frajdę z jazdy. Auto zazwyczaj prowadzę dlatego, że nie mam wyboru tak naprawdę, <laughs> bo Karol nie jeździ, nie prowadzi auta. No i tak wyszło, że od 4 lat jestem jego osobistym szoferem. Czasami na zlotach, gdy jeździmy na nie, wygląda to tak, że ludzie pytają właśnie, dlaczego, Karol, nie przyjechałeś sam? Czy jesteś no, po kilku głębszych?
Historia może się wydawać dosyć taka prosta.
Natomiast już toczy się za mną blisko 4 lata. Krótko mówiąc, nie posiadam uprawnień na daną chwilę. Natomiast nie martw się, nie było to za żadną wódę, ani za takie typu wykroczenia, tylko po prostu lekceważyłem sobie trochę przepisy ruchu drogowego w dawnych latach, za co do dnia dzisiejszego ponoszę jeszcze konsekwencje, więc to jest taka krótka historia, natomiast dosyć dla mnie uciążliwa. Powiem Ci tak szczerze, jeszcze kilka lat temu z tego sam się śmiałem, lekceważyłem to sobie dosyć w taki mocny sposób, natomiast rok temu już miałem taki przykry incydent, że również zostałem zatrzymany mimo zakazu prowadzenia pojazdów, natomiast mogę Ci uspokoić, że było to i wyłącznie podyktowane tym, iż przekroczyłem limit punktów, natomiast no teraz już jest to przestępstwo, zostałem ukarany dosyć mocną grzywną. Jeśli bym Ci policzył wszystkie mandaty ze wszystkich lat, myślę, że to zamknęłoby się w kwocie 30-40 tysięcy. 40 tysięcy po prostu zmarnotrawiłem, wyrzuciłem to w błoto, w powietrze, bo inaczej tego określić nie można. Totalna głupota. Po latach człowiek troszeczkę dojrzewa i zajęło to, jak widać, trochę dłużej, ale już, że tak powiem, nabrałem pokory, ogłady i czekam już cierpliwie, aż będę mógł tę sprawę sobie już rozwiązać. Teraz za taką jazdę już jest to przestępstwo i niestety można albo dostać opaskę, kolokwialnie mówiąc, albo po prostu trafić za kraty, więc myślę, że nie jest to zbyt przyjemna perspektywa.
A jeśli byśmy chcieli porozmawiać o modyfikacjach, jakie przeszedł ten samochód, to co byś powiedział?
Jeśli chodzi o modyfikację, wiesz to, niektórzy powiedzą, jest dużo głosów takich, którzy myślą i głośno ludzie o tym mówią, że popsułem auto klasyczne. Grono ludzi mówi, że jest ok. Z takich większych modyfikacji to jest na pewno tak, że to jest po prostu odbudowa całego auta. Lakier wykonałem osobiście u siebie w firmie, jest nowe wnętrze, zawieszenie air-ride, jest zrobiony swap silnika, całkowicie nowy środek. Silnik mi się wydaje, że jest wręcz za mocny do tej budy, bo konstrukcyjnie myślę, że nie jest przystosowany do tego silnika, który teraz włożyliśmy. Natomiast zrobiłem to po to, aby tym autem można było poruszać się na co dzień, bo dużo nim jeździmy, robimy rocznie przebiegi rzędu 20-30 tysięcy, więc myślę, że to jest czasami przebieg tak naprawdę już jakiegoś może nawet i przedstawiciela handlowego.
To z całą pewnością. Powiedz mi, w jakiej konwencji zrealizujemy dzisiejszy materiał, bo rozumiem, że ty auta prowadzić nie możesz.
Wiesz co, i tu tak naprawdę przyjdziesz, myślę, że ty mi z pomocą i z całą przyjemnością po prostu dam Ci możliwość przejechania się tym autem i mam nadzieję, że Twój odbiór tego będzie totalnie pozytywny.
No, na to liczę. Wsiadamy za kółko i ruszamy w trasę.
To ruszajmy w takim razie.
Powiedz mi, ile ten samochód w tej chwili ma koni, jaki to jest silnik?
Jeśli chodzi o jednostkę napędową, aktualnie to jest 2,8 litra, więc pojemność została taka sama jak przy oryginalnym silniku. Również 6 cylindrów, natomiast tu silnik dysponuje mocą 195 koni mechanicznych.
195 koni mechanicznych, czyli już tam w okolicach, pewnie przy takiej masie też pojazdu jesteś w stanie w okolicach 200 się zakręcić.
No, nawet dosyć dużo szybciej, natomiast jeśli weźmiemy pod uwagę, że to jednak ma 50 lat i tak jak wspomniałeś, masa auta, to przelicznik myślę, że jest dosyć taki optymistyczny. Natomiast no, też nie robiłem tego silnika, żeby się tym samochodem ścigać, natomiast nie ukrywam, że w planach mamy jeszcze zrobienie tutaj kompresora albo turbo.
Czyli z tego samochodu bazowo to został znaczek pewnie.
Wiesz co, jeśli weźmiemy pod uwagę lata produkcji tego pojazdu i ilość modyfikacji, których tak naprawdę na pierwszy rzut oka nie widać, bo też musiałem Ci pewne rzeczy pokazać, wytłumaczyć, to jest ich wbrew pozorom dosyć sporo.
To jest 70 który rocznik?
71, więc jeśli dobrze liczę, to auto ma aktualnie 50 lat.
I co ciekawe, w ciągu 52 lat miało tylko dwóch właścicieli poza tobą, prawda?
Tak, ja to auto kupując, bardzo ucieszyłem się z jego historii, bo było to udokumentowane wszelkimi niemieckimi papierami, że auto od 90 roku stało po prostu nieruszane, wymeldowane w garażu. I co ciekawostkę, chyba jest tutaj jedna z największych ciekawostek, podczas remontu tego auta podłoga tutaj w przestrzeni pasażerskiej czy w bagażniku nie musiała zostać wymieniona i to są tak naprawdę elementy dalej fabryczne.
Okej, czyli mimo tego, że kilkadziesiąt lat, 50 lat, to trwałość tej konstrukcji blachy była no, na bardzo satysfakcjonującym poziomie.
<clears throat> Jeśli biorąc pod uwagę lata pojazdu, wymagała ono oczywiście pola kierowania i jakichś prac takich konserwacyjnych, natomiast te elementy po prostu nie zostały wymienione.
I ten samochód miał to szczęście, że trafił do lakiernika, do blacharza, do człowieka, który prowadzi też autodetailing, czyli do ciebie.
Pracy było dosyć sporo, gdzie uważam, że dalej jest jeszcze kilka rzeczy, które chciałbym poprawić. Natomiast no, kiedyś od kogoś usłyszałem, że dobre projekty nigdy się nie kończą i szczerze coraz częściej w to, że tak powiem, wierzę i widzę to po prostu po sobie, że cały czas, jeśli jeździsz tym autem, to za każdym razem znajdziesz coś, co chciałbyś po prostu poprawić.
W jaki sposób ty o swoje auto dbasz?
<clears throat> Wiesz co, ostatnio mnie ktoś pytał, ile ja razy myję samochód w tygodniu. Powiem Ci, że myję go po każdej jeździe, czyli jeśli jeździmy tym autem codziennie, to zdarza mi się go po prostu codziennie umyć. Mam ten plus, że lata mojej pracy i jakiegoś tam doświadczenia, które udało mi się zebrać, zaowocowały tym, że zacząłem współpracować na przykład z firmą ADBL, z którą teraz nawiążemy jeszcze bliższą współpracę, bo mam zostać testerem tak naprawdę ich nowych produktów.
Pomagać im tworzyć nowe receptury, więc jestem z tego tytułu mega zaszczycony, bo <clears throat> stanowi to o tym, że jednak te wszystkie działania, które przez lata, że tak powiem, propagowałem u siebie, odnoszą jakiś skutek, tak?
Czyli zostałeś doceniony przez tę markę, będąc w tej chwili ich ambasadorem.
Dokładnie jest tak, jak mówisz. Jest jeszcze kilka firm z Polski, natomiast jest to bardzo mała liczba. Biorąc pod uwagę liczbę studii, że tak się wyrażę, jest to bardzo duże wyróżnienie według mnie, bo umówmy się, podobno 4 czy 5 firm na całą Polskę, to uważam, że to jest dalej bardzo mało.
Radar poszedł, widziałeś to? Kolejny.
Myślę, że tobie mogą robić zdjęcia, bo jedzie teraz duży w Mercedesie.
Tak myślisz? Jechaliśmy 5 dych, więc ktoś tam dał gazu przed nami. Wiesz, mam nadzieję, że nic tam nie dojdzie do Ciebie w kolejnych dniach. Wtedy będę mógł, tak jak wielu Twoich kolegów, być może przestać odbierać telefon, bo czasami tak się kończy, że jak kolega ma jakąś działalność, to po koleżeńsku zrobi taniej, zrobi być może lepiej, albo nic za to nie weźmie.
Wiesz to, mam takie sytuacje, chociaż coraz mniej.
Masz takie sytuacje?
Nie będę tutaj wymieniał z imienia i z nazwiska, bo to nie ma potrzeby. Nie jest to też, że tak powiem, program, żeśmy aż o tym tak rozmawiali. Natomiast powiem Ci szczerze, że totalnie wyrosłem z tego, żeby robić samochody kolegom czy przyjaciołom, bo już kilkukrotnie miałem incydenty na zasadzie takiej, prosty przykład, naprawa z OC sprawcy, bezgotówkowa. Technicznie rzecz biorąc, naprawa taka, w której ty jako klient nie dostajesz ani złotówki, tak jak sama nazwa wskazuje, bezgotówkowo. Miałem sytuację tego typu, że przyjechał do mnie kolega, żeby zrobić mu samochód. Zgodziłem się na to. Po jakimś czasie przyszedł do mnie i powiedział, że wiem, ile ty masz kasy za to dostać, ja chcę, żebyś się tą kasą ze mną podzielił. <coughs> Więc powiem ci szczerze, że ta sytuacja trochę nas poróżniła, bo nie uważam, żeby to był moment taki dobry, ani okoliczności, ale stwierdziłem, że znamy się tyle lat, więc dorzuciłem od siebie kilka elementów do pola kierowania, żeby jakoś, wiesz, po prostu tą sprawę już zamknąć. Natomiast z perspektywy czasu już od tego odeszliśmy. Nie robimy, nie ma przez to już kłótni, jakieś przykre doświadczenia, myślę, że takie jak każdego w życiu spotykają i uczą wiele, tak mnie i to tak naprawdę nauczyło, tak?
Czyli taka ludzka pazerność na każdym kroku występuje.
Wiesz co, myślę, że i ty się z tym spotykasz, dotyczy to w mniejszym lub większym stopniu każdego. Natomiast dziwię się, że często pieniądze są takim motywatorem do tego, żeby za to jakoś, wiesz, kłótnie, to tak przyjmijmy sobie sytuację, że prowadzisz knajpę, tak? Ja do ciebie przychodzę z całą grają znajomych i mówię ci, słuchaj, Ja ci jednak za tą kolację nie zapłacę, bo wiem, że ty za mąkę dałeś, dajmy na to 4,50, za to tyle, to kosztowało ci tyle, tyle, ja ci zapłacę tyle. Jak ty byś się czuł? To są jakieś takie doświadczenia, które cię w pewnym etapie życia kształtują, co też jest nie do końca dobre, bo z dużą rezerwą podchodzisz potem do następnych ludzi i mimo, że ktoś może nie mieć może aż takich zamiarów, to ty z każdym takim negatywnym doświadczeniem coraz bardziej robisz się, wiesz, taki anty na pewne sytuacje, tak?
Zgadza się. No i tutaj taka wskazówka, może apel do części widowni. Skoro ktoś jest naszym kolegą, to być może powinniśmy, lepiej znając jego sytuację, też docenić go czasami i zapłacić mu więcej. Bardzo Wam dziękujemy za dzisiejsze spotkanie i zapraszamy do opisu filmu. Tam czeka parę ciekawych informacji, też link do mediów społecznościowych mojego dzisiejszego gościa. Do zobaczenia.
Halo, halo! A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o 18:00. Czytał Tomasz Knapik.